Siema wszystkim. Jest tu Benek, jest Marcin.
Siemano mordy, jestem Marcinator, jest mną Benek i co dzisiaj nagrywamy? Mów. Czekaj, czekaj.
Poczekaj, może po...
Komar, ko komara.
Może powiemy gdzie...
Cześć, ja jestem Szopek.
Jest też Szopek. Mów, co robimy.
Słuchajcie, jesteśmy w Pile, bo jutro jest bardzo fajna impreza, Piro, nie tylko Piro. Także zapraszamy. A nie, nie zapraszamy, bo to już będzie po.
To już będzie. Jak ona, Michał, się nazywa?
O, jest Maniak.
Siema, mordy.
R Show, R, R Moto Show Piła.
Air Show Piła.
Tak, Michał tutaj mi po pomaga tutaj nagrywać.
Air Show, Air Motor Show Piła dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i co? My ogólnie od Triplexa dostaliśmy takie single shoty różne.
Tak, kolorowe.
Kolorowe. Część z nich jest z miną plus hook, znaczy mina dymna.
Tak jest.
Część z nich po prostu ma zwykły dym. I my sobie,
Tak jest.
Potem to.
znaczy w sumie Benio na to wpadłeś. Bo ogólnie trzeba je najlepiej yy, zabezpieczyć, znaczy nie, wymienić ląd na spłonki, wtedy odpalamy z systemu i jednocześnie odpalamy tak jak chcemy i mamy ładny efekt, bo jeżeli odpalamy pojedynczo, no to ten efekt nie jest aż taki fajny, co nie?
Tak. Tak. Dokładnie.
Jarosław już tutaj nam produkuje, więc dziękujemy Jarku, Bóg zapłać.
Właśnie. Tutaj taki stojaczek dojechał, nieważne jak wygląda, ale dobry jest. No i co, spłonki na kategorię F trzy.
F dwa, F trzy tutaj mamy. Są też takie na, w kalibrze pięćdziesiąt milimetrów na F cztery, ale no to jest chyba bardziej dla profesjonalistów.
No, F dwa, F trzy. Tak jest. Neku czterdzieści dwa i dwa gramy. I różne kolory.
I różne kolory, ja mam czerwony.
Ja mam fioletowy.
Potem my sobie to jakoś poustawiamy, nie? Bo to jest żółty.
Tak.
Zrobimy coś fajnego, pokażemy jak to można fajnie wykorzystać, na przykład właśnie na takiej imprezie.
Dokładnie.
To do wesel, do wszystkiego się w sumie nadaje, co nie?
Tak jest. Taki stojaczek, jego układacie jak chcecie.
Urodziny, wesela. I wiesz, że to jest robota włoska. To jest produkowane we Włoszech, nie?
Tak, z Włoch.
Akurat Triplex we Włoszech.
I dostępne w tripleksie, tak? No nie tylko, no, ale w sklepach, no.
Znaczy ogólnie w sklepach, nie? Dystrybuuję to akurat w tym przypadku Triplex. Nie wiem, Michał, u Ciebie da się takie coś kupić, czy nie można sprzedaży takie?
Oczy, oczywiście.
Taka twoje fajerwerki shop macie.
Tak. A jakby komuś prąd wywalił czy coś, to dzwońcie, o tu jest elektryk.
Yy, I co, co?
Także też
Też Szopek.
Też Szopek, numer telefonu tam jest.
szopek.
Yy, reasumując co? Jutro sobie odpalamy przed imprezą prawdopodobnie.
Tak. Tak.
Zobaczymy, musimy je sobie poustawiać.
Przed imprezą? Nie, walniemy na rozpoczęcie imprezy może.
No to właśnie mi chodzi.
No.
Może jakby przed rozpoczęciem imprezy.
I przepraszamy, ale tu bufecik, wiecie, grill, du- dużo ludzi przyjechało, majóweczka.
Mamy grillka, jest majówka w sumie.
Michał, y, Marcin, to masz wyrzutnię.
No, a z fajerwerkami lepiej, nie? Wybuchowo mieć majóweczkę niż taką
No oczywiście.
Marcinator, masz wyrzutnię.
nudną. Słucham. Ale chyba wyrzutnie nie nagrywamy tutaj.
Projekt będzie.
Czy, a, to, to, aha, no dobra.
No to za...
No to, wra- to, to jedziemy dalej, bo to nie wszystko.
Tak, to to zdejmiemy.
To zdejmiemy, przygotujemy i potem wam pokażemy, prawda?
Mamy dymne wyrzutnie w różnych kolorach, nie? W trzech chyba, bo mamy dwie takie same. Ale tu możemy wykorzystać dwie, bo damy dwie, wiesz, po każdej stronie, a w środku będzie inny kolor.
Nie, mamy żółtą. Żółtą i dwie... Nie. Mamy dwie żółte, jedną niebieską i jedną zieloną.
Bo jeszcze mam tu zieloną.
A jak, a jak odpalamy z systemu?
Tak, zieloną.
Systemu też. I wiesz, zrobimy tak, że może pod kątem jakoś dwie, czy nie?
Nie, pójdą one te.
Nie, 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 one pójdą co trzy metry.
Coś z tym zrobimy co trzy metry.
Co trzy metry.
I też wam pokażemy, jak można takie coś wykorzystać. To jest taka nietypowa pirotechnika, którą głównie wykorzystujemy w dzień, prawda?
Tak.
Ponieważ mamy tutaj, no, to wszystko idzie naraz.
Naraz.
Z...
dwadzieścia, dobra, powiemy, dwadzieścia pięć strzałów, trzydzieści milimetrów,
Dokładnie tak. I zobacz, i tu masz zielony, ale zobacz czym.
trzy sekundy, plus minus. Saluty!
O, tylko na koniec salut.
O, tutaj taki piękny systemik nam Michał udostępni.
Też pokazać do kamery, dokładnie taki. Spłonki to wszystko trzeba zrobić. Yy, znaczy nie... Czekaj. Czy to jest w ogóle ląd pod tym?
Nie, tu jest quick match od razu.
Quick match, więc w tym przypadku
Do wpięcia się w zapalnik.
No.
potrzebujemy mieć zapalnik, nie odpalimy tego z zwykłej zapalniczki. Więc to jest jakby dla amatorskich profesjonalistów, źle mówię, dobrze?
Znaczy się słuchał.
Wiesz, dla, dla osób, które obsługują system, nie? No bo zobacz, nie masz lądu. De facto.
No nie ma.
Nie ma, no.
Więc y, pod system podpinamy sobie takie coś, spłoneczkę. Y, kto wie, ten wie.
System inicjujący, no ale teoretycznie ściągając końcówkę kawałek lądu tu wkładasz i normalnie odpalasz, nie?
Kto nie wie, no...
Mając oczywiście ląd.
Aha. Ma, mają oczywiście ląd.
Także i to też Włochy?
Ale akurat są dedykowane do, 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 do...
Tak jest.
Nie, to jest chyba chińska już produkcja. Aczkolwiek mamy, no to jest chyba... Kojarzysz innego importera, który ma taką wyrzutnię dzienną?
Nie.
Dymną?
Nie ma.
Chyba tylko Triplex.
Triplex tylko ma.
W różnych kolorach mamy, wiem, że na pewno jest też czerwony jeszcze, bo już
Bo to jest nowość z tamtego roku chyba, jeżeli się nie mylę.
nie mam pojęcia, ale wiem, bo wiesz co?
A, o, pier...
Nie wiedziałem, ostatnio się dowiedziałem, bo masz, bo wszystkie mają ten sam kod. X T sto dziesięć siedemdziesiąt dwa i każda, każda, każda cyfra oznacza inny kolor.
Tak. A poczekaj, jaki to jest rok produkcji? Tak, Chin, z Chin. I rok produkcji. Jest gdzieś?
Tutaj gdzieś powinno pisać, wiesz?
A nie tu?
E, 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 e. Nie wiem, e, ostatnio nie widziałem.
A Ineku trzysta dwadzieścia pięć gram, jakbyście chcieli wiedzieć.
Kolory może do, powiedzmy jakie są. Czerwony.
To jest zielony, mamy jeszcze tak, dwa niebieskie i jeden żółty.
Poczekajcie, zaraz wam przyniosę.
Tak, zaraz przyniesie tutaj Marcin. Tak, dwie żółte.
Benek, już, już, już masz pięć minut, nie?
No i dobrze.
Bo ty masz tam jaką? Zieloną. No to ja ci daję jeszcze niebieską i żółtą, ale żółte mamy dwie.
Tak, ja mam zieloną.
Jakoś sobie to odpalimy, że pewnie po lewej i prawej będą dwie żółte, a w środku niebieskie i zielone, więc...
Tak. Mhm. I co dwa, co trzy metry zobaczymy. Ale na pewno to fajnie wyjdzie.
A, i też można zaznaczyć, że to jest, zobacz, bo nie wiem, czy tu też jest. Tak, Triplex Profi, Profi Show to jest taka specjalna seria.
Zobacz, żółta jest z salutami, niebieska nie jest z salutami, też z salutami.
Nie, wszystkie są z salutami.
Wszystkie z salutami są.
I tu masz, zobacz, Trophy Profi, Triplex Profi, to jest taka seria dedykowana dla amatorskich profesjonalistów, bardziej dla ludzi, którzy lubią robić pokazy, co nie?
Mhm. Dokładnie.
I jest mnóstwo kostek, mnóstwo nowości w tym roku będzie, ale dzisiaj skupmy się może na tych dymnych. Cztery sztuki mamy. Odpalimy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że będzie fajnie. Czy kto...
Fajnie, fajnie.
Czy jutro ma być słońce, czy ktoś wie?
Tak, słońce jutro.
Bo podobno jak są słoneczne dni, to te kolory są takie, wiesz, bardziej żywe, ładne.
No i dobrze.
Yy, jutro zobaczymy.
Także jutro słońce i lecimy.
I będzie pokaz, pokaz, nie?
Tak jest. I pozdrawiamy wszystkich.
Szuka.
Zapraszamy na grupy, na Pyro Family, na Pyro Gang.
Dokładnie tak. Wszystkie niezbędne informacje znajdą w opisie.
Tak jest. W opisie. Dokładnie.
Znajdźcie, a znajdziecie.
Tak jest.
Znaczy nie, szukajcie, a znajdziecie.
<laughs> Szukajcie.
Znajdźcie, a znajdziecie.
Także zapraszamy.
Szukajcie, a znajdziecie. No i dzięki, Jarek, za gotowanie nam tego, co nie? No.
Tak jest.
Już? Już?
Już możesz wrócić.
Co on zrobił?
Jeden!
Już wszyscy? To ktoś tam odlicza.
Trzy, dwa, jeden. Wow. No. Trzy, dwa, jeden. Już? Trzy, dwa, jeden, ogień!
Jestem gotowy.
Już wszyscy?
Tak, dawaj.
Ktoś tam odlicza.
O.
Drugi.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, ogień. Ładnie.
Ale głośno.
No, głośno jest.